Dziecięce głosy. Mamo, to piosenka tylko dla ciebie.
Budzi mnie rano twój cichy śmiech, kanapka w dłoni, przytulas też, plecak dopięty, już biegnę w świat. Ty z okna machasz mi sto razy tak. Najlepsza mama na świecie to ty. Kiedy się tulisz, znikają złe sny. Za każdą bajkę i każdy twój żart, mamo, po prostu kocham cię tak mocno jak sto milionów gwiazd. Kiedy upadnę i boli kolano, ty pierwsza biegniesz, pytasz, co z rana. Plasterek, buziak i ciepły głos, i nagle smutek ucieka gdzieś w mrok. Najlepsza mama na świecie to ty. Kiedy się tulisz, znikają złe sny. Za każdą bajkę i każdy twój żart, mamo, po prostu kocham cię tak. Za twoje dzień dobry, za dobranoc, za to, że zawsze znajdujesz czas. Za twoje dam radę, pamiętaj, że mamo, ja dziękuję ci tak.
Jak tylko małe serce umie dziękować.
Ja dziękuję ci tak.